Transportowego w ugrupowaniu R O M. Maszyny te to wielosilnikowe samoloty transportowe o napędzie turbośmigłowym, które realizują zadania transportu i desantu żołnierzy, sprzętu bojowego i ładunków oraz ewakuacji rannych we wszystkich zakątkach kuli ziemskiej przez niemal trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Ugrupowaniem dowodzi podpułkownik pilot Arkadiusz Golonka.
Kolejnym statkiem powietrznym, który już za chwilę zobaczymy, jest Gulfstream G pięćset pięćdziesiąt z pierwszej bazy lotnictwa transportowego, wykonujący lot w asyście dwóch myśliwców F szesnaście. Gulfstream G pięćset pięćdziesiąt to dwusilnikowy samolot turboodrzutowy dalekiego zasięgu, przeznaczony do przewozu najważniejszych osób w państwie. Na pokład może zabrać maksymalnie szesnastu pasażerów. Przy ograniczonej liczbie, liczbie pasażerów może dolecieć bezpośrednio z Warszawy na zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Ugrupowaniem samolotów F szesnaście dowodzi podpułkownik pilot Adam Kalinowski.